Sponsorem relacji jest Strefa Celu. Broń palna, amunicja, militaria, obrona. w w w kropka strefa celu kropka p l.
My daddy never taught me how to be a man. Learning every day I do the best I can. Oh Lord, you know that woman's so good. Well, when she walked through the door, I nearly dropped to the floor. She's so good. Daddy went and gone, he told me one last thing. Don't you trust that woman with that wedding ring? Oh no. No, no, no. When she walked through the door, I nearly dropped to the floor. She's so good. She's so good. She's so good. She's so good. She's so good.
A z nami Władek i Maciek, witam was serdecznie na pikniku strzeleckim. Co was sprowadza?
E, lubię broń, interesuję się. E, nigdy nie byłem na żadnej strzelnicy i jeżeli można postrzelać, to chętnie przyjechałem.
Nie boisz się tego huku, tych odgłosów?
Póki broń jest celowana w tamtą stronę, to się nie boję.
No fajnie, no można postrzelać legalnie.
No jak się podobało?
Fajnie było nawet. Tak? Pierwszy raz to robię i jakoś jest fajnie.
Jesteśmy z Krakowa.
Kawał drogi.
No tak się złożyło. I Facebook, Gun T V.
Okej.
No i tak od słowa do słowa podjęliśmy decyzję, żeby przyjechać.
Udało mi się zarazić męża moją pasją z dawien dawna. Strzelałam pierwsze z wiatrówki, później się zaczęła już broń jakaś bardziej...
Bardziej prawdziwa.
Bardziej prawdziwa. Typu K B K S, Kałasznikow. Nie jest to związane z pracą, jest to po prostu strzelam, bo lubię.
Jak było?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Pierwszy raz czegoś takiego strzelałam, super. Na początku było jakieś tam obawy, ale teraz jest fajnie.
Może nie dla samych wyników sportowych yy, strzelam, ale dlatego, żeby chociażby umieć obsługiwać broń, yy, mieć co jakiś czas z tym do czynienia, żeby tego nie zapominać, jak załadować, jak rozładować, wiedzieć, kiedy jest niebezpiecznie, kiedy jest zabezpieczona broń.
Jesteśmy na pikniku strzeleckim w bardzo szczególnym miejscu, w punkcie medycznym, a w konkretnie w karetce. Z nami jest Artur Zając, kierownik karetki zespołu medycznego. Witam cię serdecznie.
Witam cię serdecznie.
To jest nietypowa karetka, gdyż...
Tak, jest to bardzo nietypowa karetka, gdyż jest to jedna z sześciu tak wyposażonych karetek maltańskich jak ta. Jest to, można powiedzieć, jednoosobowe stanowisko resuscytacyjne, nawet reanimacyjne, które no, ratuje życie w bardzo ważnych momentach. Wyposażony jest w defibrylator z możliwością wykonania pełnego E K G, badania ilości dwutlenku węgla, badania ciśnienia, ale również wykonania stymulacji serca wtedy, kiedy serce nie podejmuje samodzielnej pracy. Mamy pompy infuzyjne, dwa rodzaje, które pozwalają nam bardzo dokładnie dawkować bardzo silnie działające leki lub prowadzić terapię płynami u dzieci. Oczywiście ssak, który pozwala odessać zalegającą wydzielinę w drogach oddechowych i respirator, czyli słynna maszyna, słynny aparat, który prowadzi terapię oddechu w momencie, kiedy pacjent nie oddycha. Możemy tą maszyną prowadzić oddech zastępczy lub oddech wspomagany tlenem, wtedy, kiedy ten oddech jest nie, niewydolny. Mamy również w naszej karetce tutaj cargo, w którym mamy bardzo dużą ilość leków ratujących życie. Dodatkowo środki, materiały opatrunkowe z drugiej strony, gdyby otworzyć od tyłu karetkę. Karetka wyposażona jest w plecaki, w deski, w podbieraki, pozwalające na pracę no, w najbardziej agresywnych i w najbardziej niebezpiecznych i krytycznych warunkach, gdziekolwiek.
I stomped down on the pedal all the way to the floor. Let 'em all eat my dust. Tearing down the road fast as I can go. Loaded pistol in my hand. Red lights right behind me and they're closing in. Yeah, they're out to get me. I'm a wanted man. Tearing down the road fast as I can go. Loaded pistol in my hand. Red lights right behind me and they're closing in. Yeah, they're out to get me. I'm a wanted man.
Na pikniku strzeleckim przy ulicy Kocjana siedemdziesiąt organizowanym przez Klub Strzelecki Cover i gun T V kropka P L Tomek Zimoch.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zupełnie spodziewanie, chociaż spodziewanie, no bo właściwie komentator sportowy na zawodach sportowych, na, na sportowej imprezie.
To jest jedno z moich ulubionych miejsc. W ogóle ja tu lubię przychodzić, lubię spacerować z psem i właśnie, właściwie jeżeli chodzi o to miejsce, to wszystko zaczęło się od psa, bo tutaj jest szkolenie psów bardzo często właśnie wtedy, kiedy coś dzieje się na strzelnicy. To jest bardzo dobre ćwiczenie chyba dla każdego, ale dla psa też, żeby przyzwyczaić się do tych odgłosów, co później ma kolosalne znaczenie choćby w takie dni jak Sylwester, czy, czy no dni, gdzie fajerwerki, psy się tego boją, jak wiemy, a jak się okazuje, można też tego nauczyć. Ale jeżeli chodzi o strzelectwo, to to jest jedna z moich ulubionych dyscyplin sportowych. Moim wielkim idolem w latach dziecięcych był Józef Zapędzki. Fantastyczny człowiek, fantastyczny strzelec, dwa złote medale olimpijskie. No, legenda polskiego sportu. Są i inni, no, Sylwia Bogacka, choćby medalistka olimpijska z Londynu, no, Renata Mauer, przeurocza. Też uważam, że mogłaby być no, taką wielką postacią, jeśli chodzi o sport strzelecki. I no, ona w ogóle propaguje, ale warto też ją przypominać młodym, żeby zachęcić do tej dyscypliny sportu, żeby pobawić się, bo strzelectwo to nie jest tylko to, że ustawimy sobie tarczę i będziemy strzelać, ale to jest no, fantastyczna przygoda, to są także i godziny treningów, to jest także i lekcja pokory, lekcja wychowania, szacunku do wszystkiego.
Jest świetnie. Zabrałam całą rodzinę. Strzelamy, piękna pogoda.
Coś już było strzelane?
Tak, moja mama strzelała z Glocka, bardzo jej się podobało. E, teraz przeszłyśmy na broń długą.
Planujesz może w tą stronę pójść? Coś więcej ze strzelania?
E, tak, właśnie zrobiłam patent strzelecki.
Żartujesz! To już któraś osoba.
Tak.
Dawno się ta przygoda zaczęła?
Hmm, chyba już w szkole, ale dopiero teraz coś więcej.
To co, ile jeszcze czasu do pozwolenia? Rozumiem, że mówimy o pozwoleniu na broń do celów sportowych.
To też, tak. No to zobaczymy, to pewnie jeszcze z pół roku.
Wszystkie trafione.
Tak? A jak wrażenia?
Ekstra.
Bo widziałem, że tam aż wstrząsało tobą od tych strzałów.
No, odrzut jest duży.
Patryk Majewski, wiceprezes klubu Cover. Witam cię serdecznie, współorganizator dzisiejszego pikniku. Jak było? Jak się udało?
Myślę, że było bardzo ciekawie, dużo gości i krzewimy kulturę posiadania broni.
Z czego dzisiaj można było postrzelać?
Zastawałem siedemdziesiąt sześć, Lee Enfield, C Z osiemset pięćdziesiąt osiem Tactical i wiele różnych ciekawych karabinów, pistoletów. Jest to piękny sport, fantastyczna pasja i krzewienie, krzewienie kultury posiadania broni, świadomość. Kształtujemy odpowiedzialność, ciekawych ludzi, no i jest to społecznie pożyteczne.
No to w takim razie życzę kolejnego udanego pikniku. Widzimy się pewnie za rok albo i wcześniej.
Do zobaczenia.
Dzięki.
Dzięki serdecznie.
I tak oto końca dobiegł kolejny fantastyczny dzień strzelania. To był piknik strzelecki w Warszawie na ulicy Kocjana siedemdziesiąt, gdzie świetnie bawili się nasi uczestnicy. Jak widzicie, tory za nami już powoli są sprzątane. Wystrzelaliśmy tysiące, jak nie dziesiątki tysięcy sztuk amunicji. Pogoda jak zamówiona. Pamiętajcie, świetna zabawa, bezpieczeństwo, no i mam nadzieję, że widzimy się za rok. Andrzej Leszczyński, gun T V kropka P L. Subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie.